Tak się na pewno zastanawiacie, bo czasami się mnie ktoś pyta, jak długo jesteś Forever. I no właśnie, słuchajcie, jestem bardzo długo w Forever, a samą firmę, która od prawie czterdziestu siedmiu lat jest na rynku, ja znam od no trzydziestu lat. Tak, od trzydziestu lat. W przyszłym roku będzie trzydzieści lat, jak znam firmę Forever, a zapisałam się, w przyszłym roku będzie dziesięć lat, już całkiem niedługo, za dwa miesiące. No za trzy miesiące, przepraszam. Za trzy miesiące będzie dziesięć lat, jak swój właśnie pakiet startowy z Forever nabyłam. I może to właśnie takie wydawać się innym, dlaczego ja to cały czas robię, że o, bo tobie nie wyszło. Ja Wam powiem, mi bardzo dużo rzeczy wyszło, tylko po prostu w pewnym momencie podjęłam zmianę, ponieważ no niestety tak się złożyło, że na Islandii takie rzeczy się wydarzyły, że dziś po prostu mam bardzo duże doświadczenie, mogę tyle Wam powiedzieć. I to, że ja się nigdy nie poddałam i po prostu poznałam przez te wszystkie lata firmę, ja wiem po prostu, na jakiej zasadzie to wszystko działa. Są różne zarzuty, ale słuchajcie, zarzuty są wszystkiego. Wszystkiego się zarzucamy, wszystkim się zarzucamy, a najlepsze jest to, że najwięcej do powiedzenia mają osoby, które nigdy nie pracowały w Forever, nigdy nie pracowały w marketingu sieciowym, osoby, które gdzieś coś usłyszały od kogoś, przeczytały w internecie, chodzą i klepią. No i też właśnie często jest, pytacie się o te składniki. Chcę Wam powiedzieć, że właśnie przez to, że ja jestem tyle czasu w Forever, ja nie miałam dostępu do szkoleń, które mam dziś, bo się przepisałam, zmieniłam strukturę, co mnie bardzo wiele kosztowało przemyśleń, czy na pewno chcę to robić, kiedy biznes zaczął się rozwijać. Postanowiłam, żeby to zrobić, dlatego że osoby, które, z którymi ja współpracuję, mają dziś też dostęp do właśnie tych wszystkich platform szkoleniowych, do Zoomów. Dwa razy w tygodniu są szkolenia. Wczoraj było szkolenie właśnie, wczoraj była narada zespołu, w czwartek też jest narada właśnie taka, plus też będzie szkolenie jakieś dla osób, które pracują. I słuchajcie, powiem Wam tyle, że uczestnicząc właśnie w takich szkoleniach kosmetycznych, czy z lekarzem medycyny, czy właśnie z doktor Olejnik, która jest biochemikiem, która zna bardzo dobrze, napisała książki o aloesie i polecam Wam je poczytać. Kiedy właśnie przyczepiacie się o te składniki, to chcę Wam powiedzieć tyle, że Forever używa minimalną dozwoloną ilość, która jest tylko i wyłącznie potrzebna, ponieważ musi być. Niestety niektóre składniki w produktach muszą być i Forever ma się zupełnie minimalną, z czego nie zdajesz sobie sprawy, kiedy kupujesz krem, który tam gdzieś ci polecili w telewizji. Osoby, które w ogóle ich nie używają, tych produktów, bo różnica jest taka, że my używamy naszych produktów, to po prostu no czepiasz się tego, tak? Czepiacie się tego. I powiem Wam tyle, taki właśnie ostatnio przebadany przeze mnie właśnie temat, słuchajcie, zgłębiony tych S L S-ów, całych S L S-ów. Nagrałam o tym filmik, także warto się cofnąć o parę filmików do tyłu tutaj. Ale powiem Wam jedno i powtórzę się. S L S-y używane w stuprocentowym, bez innych składników, czyli tych całych chemicznych rzeczy, to wtedy tak, one są jako substancja drażniąca, w połączeniu z innymi składnikami już tak nie działają, a nawet gdyby działały, to po pierwsze masz tutaj minimalną ilość, a po drugie miąższ aloesowy, nasz miąższ, nie sok, to jest bardzo duża różnica, miąższ aloesowy będzie Ci to neutralizował, gdyby miało Ciebie to podrażniać. Także masz bardzo bezpieczny produkt, bez fluoru toksycznego. I a propos fluoru, to Wam powiem, w czasie drugiej wojny światowej, kiedy właśnie bomby e, przygotowywano do produ- produkowano bomby, e, przy produkcji aluminium powstaje toksyczny, neurotoksyczny fluor. Fluor, który właśnie w tamtym czasie nie wiedziano, co z nim zrobić i gdzie go wcisnąć. I wymyślono, że do pasty do zębów właśnie dlatego, że taki pierwiastek jest nam potrzebny, owszem, ale to jest mikropierwiastek i on nie jest taki śladowy, on nie jest nam potrzebny w takiej właśnie dużej ilości i trujemy się tym. Dlatego my mamy pastę bez fluoru i właśnie tak zostały wyprane mózgi ludziom w latach czterdziestych, pięćdziesiątych, sześćdziesiątych, kiedy właśnie propaganda mówiła o fluorze. Ja sama jestem właśnie, że tak powiem, urodzona za czasów komuny. Do szkoły podstawowej chodziłam w czasie komuny, gdzie kazano przynosić szczoteczkę do zębów i dosłownie jedną kropelkę bardzo pieniącego fluoru dawano nam do wszorowywania w zęby. Ja wiem, bo ja to przerobiłam, ale powiem Wam, ja od dziesięciu lat nie używam pasty do zębów z fluorem i ona naprawdę nie pomaga, ten fluor, bo <laughs> jak widzicie, mam bardzo ładne zęby, używając właśnie tej pasty i w moim wieku dentystka powiedziała, czym ty myjesz zęby, bo ty masz bardzo ładne zęby, nie masz próchnicy, nie masz nic. No właśnie, myję tym. Także dla każdego, każdego decyzja, czy myję, jak myję, co chcę, a tak jak mówię, ja już od, no już prawie dziesięć lat jestem w tym Forever. Naprawdę wiele rzeczy wyczytałam, przerobiłam, w szkoleniach uczestniczyłam, e, także no jest, że tak powiem, są rzeczy, na które ja oczywiście nie wiem i ja nie muszę wiedzieć wszystkiego, bo ja nie jestem doktorem chemii, ale mam się gdzie spytać i jeśli macie jakieś pytania, jeżeli coś cię denerwuje, to nie pisz mi jakiegoś takiego wrednego komentarza wyszydzającego, że bo, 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 bo ja po prostu wiem, że ty nie wiesz, pisząc mi takie coś, po prostu normalnie jak człowiek się spytaj, napisz do mnie nawet wiadomość prywatną.
A co do składów, macie stronę forever living kropka com, język polski i tam macie wszystkie składy we wszystkich produktach. Forever się absolutnie nie wstydzi składów, zresztą w tej chwili trzeba podawać składy i Forever spełnia wszystkie normy. Także no, miłego dnia, pozdrawiam, zadawajcie mi pytania, a ja spróbuję Wam tutaj odpowiedzieć.